Siemano, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Powrotu do przeszłości i na pierwszy ogień idzie Hitman Absolution, czyli jakby gra, która w moim odczuciu była jedna z najbardziej kulto- kultowych, jaka w ogóle powstała właśnie z serii Hitman, dlatego postanowiłem, że zainteresuję się tą historią jeszcze raz, tylko już tak profesjonalnie nagrywając i ciekawe, jak to się potoczy.
Posłuchaj. Musisz być dzielna. Zabierze cię pewien człowiek. Nie mogę iść z tobą. Tak musi być. Obroni cię. Ten, ten człowiek jest inny.
No, widać jak no, Hitman przygotowuje się na misję.
Nie oceniaj go za to, co mógłby zrobić.
Ciekawie może być. Ojej. Osobisty kontrakt. Ciekawie, ciekawie.
Podczas tego zadania kluczowe elementy gry będą podświetlone.
Hmm. No dobra, dobra, okej.
Przede wszystkim postaraj się zabijać dyskretnie i pozostać niezauważonym.
No dobra, będę niezauważony, spokojnie.
Spójrzmy na interfejs. W lewym dolnym rogu znajduje się niebieski pasek zdrowia. Obok niego znajduje się radar. Używaj go, by orientować się w położeniu przeciwników, celów i punktów wyjścia. W prawym dolnym rogu widzisz wybraną obecnie broń z informacją,
Mhm. No dobra. No widzę, że tu mam te z tłumnikiem U S P i jeszcze garotę.
czy została ukryta. Obok broni znajduje się żółty pasek wskazujący pozostałą ilość instynktu.
To akurat.
Jeśli się on wyczerpie, nie możesz używać wymagających go umiejętności.
Wiesz co, spróbuję go podejść jakoś. Nawet bez chyba kucania się uda. No, klucz francuski, ale po co mi?
Przedmioty znalezione w trakcie gry mogą zostać wykorzystane jako broń krótkodystansowa.
Garota wystarczy, że chyba go wezmę i tyle potem, no, będzie po temacie.
Możesz też ich używać do rozpraszania przeciwników.
<laughs> Leżysz.
Aby w pełni wykorzystać to wprowadzenie, postaraj się pozostać w ukryciu i zabijać po cichu. Ciało zostało ukryte. W schowku znajduje się miejsce na jeszcze jedno ciało.
No dobra.
Możesz je tam ukryć.
No przeskakuj. Leżysz.
Czyste zabójstwo. Pamiętaj, by ukryć ciało. Jeśli zostawisz je na widoku, ostrzeżesz swoich przeciwników.
Ale to dziwnie wygląda. Masakra. O, jeden tutaj bokiem stoi, to może nie zauważy.
Użyj garoty, by po cichu wyeliminować strażnika przed tobą. Czyste zabójstwo.
No i...
Zauważ, że garota pozwala ci od razu przeciągać ciało.
O, aktywuj punkt kontrolny. Wezmę, włączę.
Aktywowano punkt kontrolny. Jeśli zginiesz lub postanowisz zacząć od nowa, pojawisz się tutaj.
Nie będzie tak źle. <laughs> Punkt kontrolny tutaj? No dobra. Leżysz.
Czyste zabójstwo. Pamiętaj, by ukryć ciało. Jeśli zostawisz je na widoku, ostrzeżesz swoich przeciwników. Szkolenie agenta czterdzieści siedem i jego wyostrzone zmysły pozwalają mu uważnie obserwować otoczenie.
O, tutaj trochę gorzej będzie, żeby kogoś ubić. Ale zobaczę. Może tak źle nie będzie.
A i zachowuj się naturalnie, dobra? Nie powinniśmy wiedzieć o jego problemach z głową. Hank jest starej daty. Nie lubi brać
Odwrócenie uwagi, celność lub garota. Wybór należy do ciebie.
Leżysz. O, chyba już drugi ochotnik, żeby do tej komody wejść. A nie, jednak nie. Myślałem, że tam pójdzie. Tylko bardziej się obawiam, że ten drugi, to co nam dalej stoi, zauważy, ale na razie nie ma. To git. Dobra, wezmę tam, go wpakuję. Bo co tam? Ale dziwnie, że to w ogóle przenika przez te firanki, co są.
Schowek jest teraz pełen. Nie ma już w nim miejsca na ukrycie dodatkowych ciał.
Nie powinno tak być. Czy tam zasłony. O, obok tego to sobie przejdę na spokojnie. Nie będzie problemu. O, i wchodzimy.
Używaj instynktu, by przewidywać ruchy przeciwnika.
Mhm, dobra. O, nóż do filetowania.
Jest ciekawa jak oglądanie schnącej farby.
<laughs> Ciekawie.
Ale za to obsługa jest dobra.
Ty, ale gościu, nie idź w moją stronę.
Broń tnąca i przebijająca może zostać wykorzystana do śmiertelnych wrzutów i odwracania uwagi.
Dobra, mam szczęście. Już myślałem, że on mnie dopadnie, ale mam szczęście dobre. O, i teraz.
Skup się na celu.
<laughs> O, i teraz? Ale to siadło. <laughs> Ja nie mogę. W sumie się czekaj, przebiorę, zobaczę.
Nosisz przebranie strażnika. Możesz przebywać w nim na wszystkich terenach otwartych.
<laughs> No i gitara.
Pamiętaj, że inni strażnicy przejrzą twoje przebranie, jeśli podejdziesz za blisko.
Można iść.
Trzymaj więc odpowiedni dystans. Oszukaj strażnika.
O Boże. I teraz z tym instynktem będzie problem.
Widziałem.
Już tyle zebrało mi?
Strażnicy przed tobą nabiorą podejrzeń, a masz za mało instynktu, by ich oszukać.
Aha.
Poszukaj innej drogi.
Ja myślałem, że to mniej mi zabierze, ale nie tyle.
Udało ci się prześliznąć niepostrzeżenie.
No bez przesady.
Dzięki temu wzrósł wskaźnik instynktu.
Aha.
Instynkt odzyskasz, wykonując zadania, eliminując po cichu przeciwników, zabijając swoje cele lub używając sprytnych metod na ominięcie swoich wrogów.
Miałem więcej, a teraz zabrało mi tyle? Co za skam jakiś. O Boże, i teraz przejść przez nich to będzie hit. No i super, tyle już mi zabrało. O Boże, teraz przez nich przejść. Dobra, może dam radę.
Strażnicy blokują wyjście. Masz mało instynktu.
O, git.
Pracuję jako ochroniarz.
Przedostałem się przez szklarnię. Inaczej się nie dało chyba. Mhm. Ojej.
Przedostałem się przez kompleks.
Teraz przełazić przez te krawędzie.
Wchodzę do rezydencji. Zbliżam się do celu.
Masakra.
Dostań się do rezydencji i zabij Dianę Burnwood. Zaś Wiktorię przywieź do nas. Całą i zdrową. Jest bardzo ważna dla mnie i agencji.
Adios. <laughs> I po co przez to okno się wychylałeś?
Jesteś teraz w posiadłości. Twoje obecne przebranie wyda się podejrzane. Obezwładnij lub zabij.
Leżysz.
Wybór należy do ciebie. Tak czy inaczej raczej się teraz nie obudzi. Przebranie strażnika posiadłości daje ci pełen dostęp do jej wnętrza. Pamiętaj, że inni strażnicy posiadłości przejrzą twoje przebranie, jeśli podejdziesz za blisko. Trzymaj więc odpowiedni dystans.
Myślisz, że to mnie obchodzi? Dobra. Dostałem się do środka, to jest najważniejsze. Wyłącz system bezpieczeństwa. No dobra. To lecę zrobić. Dobra, się nie opłacało.
Gdy przejdziesz przez te drzwi, zostanie uruchomiony system oceniający. Będzie monitorować twój styl gry i nagradzać cię za postępy. Możesz go zobaczyć w lewym górnym rogu. Oczywiście to, jak wykonasz swoje zadanie, jak zwykle zależy tylko od ciebie.
Mhm, no dobra.
Powodzenia!
O, to teraz tutaj będzie ciężko. O, tu to w ogóle chyba tu się nie opłaca.
Ten przepis. Lepiej ruszmy tyłki, szef nie znosi się powtarzać.
Zaraz mnie wykryją.
Używaj instynktu, by odnajdywać interesujące obiekty.
Hmm, co tu może być? O, punkt kontrolny. Fajnie. Zawsze się przyda.
Znaczy osobę do ochrony bezpośredniej dla każdej klientki. Zmiany co sześć godzin. Nie będziecie, powtarzam, nie będziecie opuszczać swojego V I P a podczas służby. Wszelkie złamania procedur poskutkuje natychmiastowym zwolnieniem i wpisaniem na
Leżysz. Po co ja tu idę, jak tu przecież ten jest kosz? Nie rozumiem.
Ciało zostało ukryte. W schowku znajduje się miejsce na jeszcze jedno ciało. Możesz je tam ukryć.
O, odsłoń żaluzję. Ciekawie będzie. Chyba nie będę się patrzeć.
Miałeś wczoraj służbę przy klientce, co?
No dobra, teraz. Teraz to powinno coś dać. Bo teraz nie wiem, co zrobić w sumie.
Hej, ładny widoczek, nie zauważyłem wcześniej.
Hmm. O, chyba idzie w moim kierunku, bo widzę nawet po tych ognistych liniach, że on tam pójdzie. No to ciekawie będzie. Tylko, nie wiem, tutaj? Albo dobra, tu pójdę, będzie lepiej. Chociaż może mnie nie zauważy. O, i leżysz. No i po sprawie. No, otwieraj. Wrzucę cię tam od razu. Będziesz miał spokojnie. Położysz się chociaż. O, karta dostępu.
Jeśli twój wynik jest wystarczająco wysoki, odblokujesz technikę zabójcy.
No i gitara. Bo teraz gdzie tu iść?
Zajrzyj do notatnika, by sprawdzić swój wynik i co odblokujesz jako następne.
Bo tu mnie ciekawi. Hmm, tu chyba nie. Nie pokazuje jakby na górę tu iść. No dobra. To pójdę tam. Zobaczyć.
Cel jest blisko.
Dobra robota, czterdzieści siedem.
Hmm. Znajdź Dianę.
Pamiętaj, Diana sama się o to prosiła. Zdradziła nas, agencję, kodeks, wszystko, co dla nas ważne.
No w sumie ta, no zdradziła, no to teraz jej problem.
Jest zbyt niebezpieczna, by mogła żyć.
O, dobrze, chociaż, że to trochę nie widać zbytnio. Bo co by było, jakby tu były niecenzuralne jakieś rzeczy. A szkoda by było. A tak, to nie jest źle. No i on trafił.
O, szlafrokiem przykryta? <laughs> To za przypadek. Niemożliwe. Teraz ciekawe, co Hitman zrobi w tej sytuacji.
czterdzieści siedem. czterdzieści siedem. czterdzieści siedem. Zgłoś się czterdzieści siedem.
Powinienem cię zabić. Czemu to zrobiłaś? Czemu to zrobiłaś?
czterdzieści siedem. Cholera, czemu to nie działa?
Wszyscy mamy jakieś granice, nawet ty, czterdzieści siedem.
Kiedyś mieliśmy honor.
Diano, ja...
Nie. Musiałam zabrać ją od lekarzy. Wiedziałam, że zrozumiesz.
Kurwa. Coś jest nie tak. Coś jest nie tak.
Nie przeżyjesz długo.
No to ciekawie się dzieje.
Proszę, nie mam czasu.
Nadal masz szansę.
W moim szlafroku list. Idź już. Weź dziewczynkę i uciekaj. Zanim Travis się dowie. Nie pozwól, żeby stała się tobą. Obiecaj mi.
Obiecuję. Obiecuję.
Gdy będziesz pociągał za spust.
Bieganie jest głośne i ułatwia przeciwnikom dostrzeżenie cię.
No akurat bieganie to jest dosyć głośne. To jest w sumie żadna niespodzianka. Bo co by było, biegniesz sobie, a hałas to tak wydaje, że to jest hit.
Agent czterdzieści siedem może pokonywać przeciwników szybko i z ogromną precyzją.
No, no niestety tu trzeba na skrywanie się.
Pamiętaj, że gdy skupiasz się na celach, bardzo szybko zużywasz instynkt.
Czekaj, teraz instynktowny.
Obróć kamerę, by skupić ją na przeciwniku, a następnie namierz cel.
O, co ja robię? O, teraz. Raz, dwa, trzy, cztery i jazda. Raz. Ale, ale mu strzelił. <laughs> Poszło jak, nie wiem. No. Otwieram zamek i idę po tą typiarę. Dobra, a teraz zostawiam was z cutscenką
Wiesz, kim jestem.
Wiem.
i nie będę się zbytnio odzywał, dopiero pod koniec.
Ona nie żyje, prawda?
Chodź, trzymaj się blisko.
Dokąd idziemy?
Wsiadaj. Zrobione.
Doskonała robota, czterdzieści siedem. Zaprowadź dziewczynę do punktu zbornego.
Co robisz?
Czego agencja od ciebie chce?
Nie wiem, może mam... A!
Diana zrobiła to dla ciebie. Dlaczego?
Proszę, była moją jedyną przyjaciółką. Zabrała mnie od lekarzy.
Opowiedz mi o lekarzach.
Nie wiem, wszystko jest mgliste. Jak zły sen. Dlaczego?
Musimy już iść.
Proszę pana, nikogo nie ma. Cel zdezerterował.
Jasny szlak! Obawiałem się, że nie da rady. Mają się tym zająć wszyscy agenci, słyszysz, Jay? Znajdźcie czterdzieści siedem, nim się nam wymknie. Znajdźcie czterdzieści siedem,
No, dobra. Ciekawe, ciekawe. Ciekawe może być w sumie. Dobra, i to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się film spodobał, to może zostawić łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku. Piona!